Chciałem Wam jeszcze przekazać pewną taką miksturę, którą moglibyście sobie zrobić, która rewelacyjnie wpływa na wzmocnienie naszej odporności, ale również czytałem niedawno badania Amerykanów, którzy zwracali uwagę, co może wpływać na ograniczenie tej dużej nadaktywności komórek glejowych w naszych mózgach. To okazuje się wyciąg z czosnku. Bardzo rewelacyjnym wyciągiem z czosnku stosowanym już od kilkudziesięciu lat. Otrzymałem to od ludzi, którzy są i lekarzami, i z, pochodzą z grona lekarzy. Przepis jest bardzo prosty. Bierzecie trzy cytryny, sok z trzech cytryn będzie potrzebny. Będzie potrzebny, będą potrzebne trzy główki czosnku, podkreślam, trzy główki czosnku, trzy cztery łyżki miodu. Czyli wszystkiego bierzemy po trzy. Sok z trzech cytryn, trzy główki czosnku i trzy łyżki miodu. Można do tego jeszcze dołączyć imbir, nie jest to konieczne. Więc dalsze postępowanie jest takie. Bierzecie butelkę po kubusiu, bo jest ona bardzo wygodna, ale żeby była szklana. Można też zrobić w zwykłym słoiku litrowym. Wyciskamy czosnek przez praskę. Wszystko ląduje w tym słoiku bądź, bądź butelce szklanej. Następnie sok z trzech cytryn wyciskacie do tej butelki bądź słoika i dodajecie trzy cztery łyżki miodu. Zalewacie to wodą z filtra, wodą mineralną, wodą źródlaną. Najlepiej, żeby, żeby to była woda źródlana lub zwykła, zwykła przygotowana woda. Nie uzupełniacie do pełnego litra, tylko tak gdzieś do połowy, trzech czwartych. Zamykacie szczelnie i trzeba to dokładnie wstrząsnąć, żeby miód się rozpuścił. Uzupełniacie do pełna, do pełna butelkę i wkładacie do lodówki. Dwa, trzy razy w ciągu dnia warto do tej lodówki podejść, wstrząsnąć tą butelką, odstawić. Można to dopiero spożywać po trzech dniach. W jaki sposób? Ja rekomenduję używanie tego dwa razy dziennie. Do szklaneczki, do jakiegoś kieliszka wlewamy to zależnie ile możemy przyswoić czosnku, czy nie mamy na przykład kamicy woreczka żółciowego, ponieważ może być taki dosyć nieciekawy odzew, jakiś bardzo bólowy, czy też ataku woreczka żółciowego. Delikatnie, nawet kilka kropli, uzupełniamy to wodą w tym, w tym kieliszku i podczas śniadania czy podczas kolacji taki kieliszek sobie przyswajamy. Rewelacyjnie wpływa to na wzrost odporności, obniża też kwestie bólowe dotyczące naszego naszego ciała. Ja na przykład stosuję to raz dziennie wieczorem. Do szklanki wlewam sobie tak pół centymetra tego płynu razem z tym czosnkiem wszystkim, co, co tam się znajduje. Do połowy uzupełniam wodą. No i podczas kolacji wypijam to na dwa trzy razy. Zajadam to normalną kanapką. dwadzieścia trzydzieści minut po kolacji myję zęby, mogę kłaść się spać, czy, czy cokolwiek robię jeszcze wieczorem. Rano nie ma ode mnie tak odoru czosnku, za przeproszeniem jakiegoś smrodu. Normalna codzienna toaleta, a dzięki temu od roku nie miałem już żadnej infekcji. To jest jeden chociażby z przykładów. Bardzo dobrze, korzystnie wpływa również na naszą florę, florę jelitową sok z kiszonych buraków. W internecie jest mnóstwo przepisów, też to stosujcie. Kiszonki, wszelkiego, wszelkiej maści kiszonki, czy to kapusta kiszona, czy to będą sok z kiszonych ogórków. Jeśli widzicie na tych ogórkach taki biały nalot, szczególnie to są jednoroczne ogórki w słoikach, to to są bakterie kwasu mlekowego. Warto wstrząsnąć taki sok i z pół do połowy szklanki wypić sobie takiego soku raz dziennie. Czyli mamy już kilka rzeczy, które możemy w ciągu dnia, czy co drugi, co trzeci dzień stosować, po to, żeby nie było pewnej monotonii, ale każdego dnia coś, coś z innej palety możemy zastosować dla siebie. Jeśli przyjdą Wam jakieś inne jeszcze pomysły, macie jakieś inne sposoby, piszcie pod tym postem, czy zakładajcie nowy post, róbmy jakieś reakcje, wymieniajmy się doświadczeniami. Oczywiście jeśli chodzi o suplementację, warto się suplementować witaminą D, bo witamina D to nie tylko zdrowe kości, ale to też zdrowy układ nerwowy. Na pewno poprawi nam się nasza psychika i nastawienie do świata, ale również wzmocni to naszą, naszą odporność. Zachęcam do czytania, chcę Was zmotywować do tego, żebyście czytali, zastanawiali się i zadawali dużo pytań. Wspólnie w naszej grupie jest ogromna siła, ogromna wiedza. Widzę to, czytam codziennie. Wiele jest bardzo ciekawych informacji, ale warto, żebyśmy to, żeby to zaczęło brzmieć, dlatego staram się robić coś zupełnie innego, czyli nagrywać takie krótkie wstawki, krótkie filmy po to, żeby, żebyśmy mogli wzmocnić siebie mentalnie, fizycznie, psychicznie na różne sposoby i motywowali się do działania. Nikt inny jak ja wiem, jak ciężko jest wyjść z ciężkiego stanu fibromialgii. To jest bardzo długa droga, ale wierzcie mi, prędzej czy później jakieś pozytywne efekty uda się otrzymać. Dobrym efektem będzie już chociażby zatrzymanie dalszego rozwoju tej paskudnej choroby, tych objawów. To już jest pierwszy pozytywny efekt. Czasami na niego trzeba poczekać długi okres czasu, ale bądźcie cierpliwi. Do usłyszenia i do zobaczenia.